Cześć, słuchajcie, dzisiaj Dorota z Włosowelove robi coś niezwykłego, czyli nagrywa pierwszy w życiu filmik informacji. Po prostu chciałam pokazać Wam dzisiaj, bez czego nie wyobrażam sobie pielęgnacji moich włosów, czyli taki skrócony i tak dość długi mój osobisty niezbędnik, w których dochodziłam przez prawie dwa lata, już w tej chwili włosomaniactwa. Właściwie kiedy pracowałam jeszcze w salonie, nie miałam pojęcia o takiej świadomej pielęgnacji. Wierzyłam wtedy w markę, na której pracowałam, byłam zachwycona tymi produktami. Moja skóra głowy i same włosy też były wtedy mniej problematyczne. Dlatego nie miałam aż takiego problemu z wyborem produktów pośród tych profesjonalnych, które by mi służyły, z których byłabym zadowolona. Wierzyłam wtedy głęboko też, że takie cienkie włosy, widzicie, prawda? Moje włosy są cienkie. Wierzyłam wtedy, że one muszą być krótkie, muszą być wycieniowane, muszą być ułożone perfekcyjnie lakierem, pianką, pastą, żelem i w ogóle. W tej chwili patrzę na to trochę inaczej. Pierwsza zmiana, która mi dała chyba najwięcej, to farbowanie henną. To jest akurat henna, którą ja mam z mazideł. A no cóż, ja kupuję hennę wtedy, kiedy akurat mam na to pieniądze, kiedy mi się farba kończy. Teraz zrobiłam sobie takie duże zamówienie, to mam aż trzysta gram henny i dwieście gram indygo. Tak wygląda indygo z mazideł. To jest pół kilo farby, to mi wystarczy spokojnie na rok, może i dłużej. Taka paczka sto gramów zwykle wystarcza na trzy razy, więc łatwo to sobie policzyć razy pięć. Dlaczego farbowanie henną? Po pierwsze dlatego, że zobaczcie, ja w tej chwili już prawie że nie mam zakoli. A to jest różnica kilku tygodni, może z dziesięciu tygodni mi bardzo włosy wypadały pod koniec zeszłego roku z powodu stresu. Henna też fajnie pogrubia włosy, dodaje im objętości i nie niszczy ich. Mnie chemiczne farby uczulają. Kiedyś uczulały mnie niektóre farby, po ciąży zaczęły mnie uczulać już wszystkie i henna to jest po prostu fantastyczna alternatywa. Włosy są pogrubione, nabłyszczone, skóra głowy przy okazji też oddycha. Kwestię farbowania omówioną. Dalej, czesanie. Jak na pewno wiecie, zwłaszcza ostatnio, bo bardzo dużo o tym gadam, ja jestem zwolenniczką czesania włosów szczotką z naturalnego włosia. Tu mam dwie, to jest moja pierwsza szczotka, której teraz używa Zosia. Ona jest taka Bardzo delikatny ma to włosie, nie jest go za dużo. Się sprawdzała, kiedy miałam krótkie włosy, a w tej chwili rozczesanie się tą szczotką sprawia, sprawiałoby mi już problemy. Tutaj są nawet Zosi włoski, bo ja tak bardzo prowizorycznie to wyczyściłam przed tym postem. Nie zrażajcie się tym, te szczotki da się doczyścić, jeśli się do tego przyłożyć. To jest taka szczotka, wersja full wypas. Jest zrobiona z drewna oliwnego. One obie wyglądają trochę jak szczotki do butów, prawda? Chciałam takie bez, bez poduszki pneumatycznej, bez tego nylonu, bez jakichś plastikowych elementów, dlatego że jak już inwestować, ta szczotka kosztuje prawie siedemdziesiąt złotych, więc nie chcę za siedemdziesiąt złotych kupować plastiku. Chciałam, żeby to było sto procent naturalne. Drewno nie niszczy włosów, podobnie jak szczecina dzika, która jest zbudowana z keratyny, tak jak nasze włosy. Link do posta o szczotkowaniu, jeśli chcecie się o tym dowiedzieć więcej. Szczotką rozczesuję włosy po myciu. Staram się to robić wtedy od ucha w dół, a kiedy szczotkuję, to przez kilka minut pochylona masuję i skórę głowy i rozprowadzam sobie na całej długości. Ja czeszę moje włosy raz dziennie, ponieważ jestem leniem. Zdarza się, że mija kilka dni, kiedy wcale nie czesałam moich włosów, ale to dlatego, że one się nie plączą. Mam tu jeszcze też firmy Gorgol, tak samo jak szczotki, drewniany grzebień. Miałam ten z The Body Shop, najbardziej znany, i powiem Wam, że ten jest lepszy. Po prostu bardziej mi się podoba, ma bardziej przyjazny włosom kształt. Tu nie ma żadnych ostrych krawędzi, rozczesuje tak samo dobrze i jest trwalszy, ponieważ ten z Body Shop mi służył dobrze przez rok, a potem spadł i już mi nie służył, bo się zrobiły dwa. A ten Gorgol jest bez zmian właściwie. Ten, ten też jest polakierowany, także nie wymaga jakiejś specjalnej pielęgnacji. Tamten The Body Shop był taki nagi, musiałam tam jakąś parafinkę, jakiś olej w niego wcierać. Tym się nie przejmuję, w ogóle myję go mydłem czasami. E, używam go, kiedy olejuję włosy. Nakładam olej na końcówki włosów, przeczesuję sobie tym grzebieniem. No i tyle. I nie muszę za bardzo tego oleju. E, ja bardzo, bardzo wierzę w to, że należy odżywiać skórę głowy, że ona jest ważniejsza niż odżywianie włosów, czy jakiś e, złuszczony, brzydki naskórek albo łuska. E, dlatego w ogóle zaczęłam olejować wcale nie włosy najpierw, a skórę głowy. Najbardziej lubię olejki na bazie kokosa, to jest akurat Hinara, jest bardzo dobra. Olejku w tej chwili używam raz na tydzień albo dwa, ponieważ jestem leniwa, a rzadziej myję włosy. Myję teraz włosy co drugi dzień i one, na takie nieświeże włosy już nie chcę nakładać olejku, dlatego Te olejki trochę poszły w odstawkę. Za to przekonałam się ostatnio do wcierek. To jest akurat w aplikatorze po Joannie Rzepie, która ma mnóstwo wad, a jakoś wciąż jest moją ulubioną wcierką. A w środku znajduje się spray szungitowy, antyoksydacyjny spray do włosów na bazie wody szungitowej. Ta woda szungitowa to myślę, że to jest trochę pic na wodę, fotomontaż. Natomiast on zawiera kompleks aminokwasów, które mogą wzmacniać włosy, plus bardzo fajne ekstrakty ziołowe. Tutaj są też przyjazne konserwanty. On bardzo ładnie pachnie, pachnie sobie lawendą, rozmarynem. To jest bardzo przyjemna wcierka. Do używania tylko przed myciem, bo niestety skleja włosy, zresztą tak producent zaleca jej używać. Długo byłam wrogiem wcierek, wolałam olejki, ponieważ nawet jeżeli w swoje włosy wcierałam trochę wody, to one się robiły przyklapnięte, sklejone, wyglądały jak po oleju, więc wolałam już i tak używać olejów niż wcierek, po których nie widziałam rezultatów. Więc już właściwie, bo zaczęłam pod koniec listopada, połączyłam, zaczęłam używać tych wcierek regularnie przed każdym myciem, może nie codziennie, ale najrzadziej co drugi dzień. I włosy mi rosną w tej chwili bardzo szybko, po trzy centymetry na miesiąc. Na pewno pomaga też oczywiście jakaś suplementacja, na pewno pomaga też szczotkowanie, ale to już drugi miesiąc z rzędu, kiedy moje włosy osiągnęły taki rekordowy przyrost, albo trzeci nawet, więc no już nie jestem takim wrogiem wcierek, myślę, że będę ich testować trochę więcej. Jeśli chodzi o długość włosów, w tej chwili używam olejku Loton z olejem kokosowym. Domowej, przepraszam. Wygrałam kiedyś w rozdaniu u Kuny domowej zestaw wszystkich trzech tych olejków. Arganowego jeszcze nie otworzyłam, makadamia nie odpowiada mi zapach, natomiast ten jest świetny, pachnie bardzo przyjemnie. Jak jest chłodniejszy, to tu na dole, no w tej chwili akurat mam ciepło w pokoju, ale wytwarzają się w nim takie małe kryształki oleju kokosowego i skład jest wspaniały tego olejku. Nie ma tu parafiny, nie ma tu silikonów. Możecie też tym takim olejkiem zmyć sobie makijaż, wysmarować się zamiast balsamu. Możecie go dodać do jakichś kosmetyków samorobionych. Ja używam go do olejowania włosów przy takiej długości jak mam teraz. Jedna pompka to jest nieduża ilość naprawdę. Wystarcza na naolejowanie moich włosów na długości. Przeczesuję to jeszcze grzebieniem. Dzięki temu taki olejek mi wystarcza na wieki, a ja też nie mam problemu, żeby to potem zmyć. Zabezpieczanie końcówek moim zdaniem ma sens, kiedy włosy zaczynają dotykać rany, ociekać, ocierać się o ubranie. Wcześniej, yy, wcześniej po prostu na takich krótkich włosach yy, takie serum obciąża, a i tak nie za bardzo je chroni, bo nie ma przed czym chronić takich króciutkich włosków. Yy, natomiast kiedy włosy są dłuższe, zawsze, zawsze po myciu używam olejku silikonowego.
Czasami między myciami też. I najbardziej lubię olejki Marion, dlatego że one tak, to jest akurat olejek orientalny, odżywienie włosów z makadamią i ylang ylang. Ich skład nie jest cudowny, ale one są tanie, są szeroko dostępne, można je kupić w Netto, nawet na stacji benzynowej kiedyś je widziałam. E, oczywiście w drogeriach takich prawdziwych, normalnych też. E, kosztuje grosze, taka buteleczka mi wystarcza na pół roku. Używałam też innych serów i profesjonalnych, y, i, y, i powiedzmy droższych, typu Gliss Kur. Gliss Kur taki w białej tubce mi, mi się dosyć podobał, natomiast nie lubię takich lekkich jak Green Pharmacy, jak Biowax. Mam wrażenie, że one nic nie robią, że zostawiają taką warstewkę w dłoniach i nic więcej, a potem moje dłonie są naprawdę chronione do tego stopnia, że mogę obcinać włosy raz na pół roku. E, teraz tak, zostało mi, jak już wspominałam, ostatnio myję włosy co drugi dzień, ale jeśli pomiędzy tymi myciami y, mam jakieś wyjście, gdzie chcę po prostu wyglądać lepiej, żeby te włosy były w stu procentach świeże, y, myję je odżywką. To jest najlepsza odżywka myjąca, odżywcza też, bo ona odżywia też, ale to jest jedyna odżywka, którą udało mi się umyć włosy i skórę głowy, tak że one były czyste. Nawet jeśli musiałam to robić dwa razy, chociaż zwykle nie, to po myciu Dramersem, Dramers to jest producent z Swarzędza, dlatego są łatwo dostępne w Wielkopolsce te produkty, czy gdzie indziej je można kupić, nie wiem, wiem, że są na Allegro. Ja je kupuję w Intermarché, ale w jakichś dalszych rejonach one też można kupić. Taka duża butla dziewięćset mililitrów kosztuje około jedenaście złotych, czasami w promocji można dorwać za dziewięć pięćdziesiąt. I to jest moja trzecia albo czwarta butla od paru miesięcy, dlatego że dopiero latem zeszłego roku zorientowałam się, że mam L Z S. Wcześniej jakoś mi to umykało. E, tak, jak już wspominałam, dopiero latem zrozumiałam, że cierpię na łojotokowe zapalenie skóry głowy i zaczęłam się tym bardziej, bardziej nad tym zastanawiać. Zaczęłam dostosowywać swoją pielęgnację do tego. Przestałam się łudzić, że delikatne szampony mi pomogą. Dlatego sięgnęłam po takie szampony średnie i mocne. Zacznę od mocnego, ponieważ on mi zastępuje również peeling skóry głowy. Kiedyś peeling skóry głowy, jaki używałam, był mechaniczny. Po prostu do używanego szamponu dodawałam sobie drobinek ściernych. Zwykle to był jakiś peeling na przykład z pestek róży. Czasami zdarzało się, że to była glinka albo korund kosmetyczny. Trochę się bałam, że uszkodzę sobie w ten sposób małe włoski, które mi wyrastają, że, że, że będą takie króciutkie, a już będą miały na przykład zniszczone, poszarpane, cieniutkie końcówki.
No ale nie bardzo była na to rada, potrzebowałam skórę głowy złuszczyć, aż z polecenia czytelniczki Kasi kupiłam sobie ten szampon. To jest szampon polskiego producenta Korana, on zawiera propolis i zawiera kwasy owocowe. Tu jest wyciąg z ananasa, winogron i marakui. I faktycznie, słuchajcie, tych kwasów jest sporo, bo y, kiedy wmasowuję sobie w skórę głowy ten szampon, y, lubię sobie wmasować porządnie głowę przez kilka minut, potem mam taki łuszczący się, takie dziury martwe na skórku, znikają też skórki z paznokci właśnie, tak jakbym je moczyła przez chwilę w wodzie utlenionej. Także złuszczanie jest naprawdę silne, przy tym nie wysusza skóry, nie plącze włosów, one są trochę odbite nasady, błyszczące. To jest szampon na pewno za mocny do codziennego stosowania dla takich delikatnych włosów jak moje, natomiast skóra głowy go uwielbia, używam go przynajmniej raz w tygodniu. Wygląda zbyt estetycznie. Dozownik tego szamponu jest bardzo wygodny, nie wydostaje się go za dużo. Na pewno kupię jeszcze nie jedną butelkę Korany, bo jest po prostu świetna, bo nie muszę się martwić o skórę głowy dzięki niej. Drugi szampon, jakiego używam, to jest szampon taki średni, powiedziałabym, czyli nie bardzo delikatny, ale też nie taki typowy zdzierak. On nie zawiera siarczanów. To jest kosmetyk wegański marki Logona. Szampon Age Energy Shampoo z kofeiną i z jagodami goi. To jest szampon tak dobry, jak te, które sama przygotowuję, albo nawet lepszy, dlatego że ma bardziej egzotyczne składniki, których do moich szamponów nigdy nie dodawałam. Ale wszystko jest porównywalne. Konsystencja, pienienie, stopień do mycia. Jeśli mam bardzo brudną głowę, to myję nim włosy dwa razy, jeśli taką przeciętną, wystarczy raz. Nic nie swędzi, nic się złego ze skórą głowy nie dzieje, a miałam straszny problem z doborem szamponu, zwłaszcza takiego gotowego. Jedynym konserwantem tutaj jest alkohol. On jest dosyć wysoko w składzie i z tego względu, z tego względu szampon może się nie sprawdzić u, u posiadaczek włosów rozjaśnianych, bardzo suchych. Moje włosy są zdrowe i nie ma żadnego problemu, a skóra głowy też się cieszy, że nie ma tu żadnych drażniących konserwantów. Recenzji, ale na pewno się doczeka, a tymczasem polecam go Wam naprawdę serdecznie, bo jest po prostu dobry. I zostały jeszcze dwa kosmetyki takie do zadań specjalnych. A jak zapomniałam, ten szampon dostałam od Martynki. Pozdrawiam Martynkę, ściskam, jest bardzo fajny, bardzo. <laughs> Rozkojarzyłam się tym ściskaniem Martynki, nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Przed peelingiem skóry głowy, jeśli macie dużo łuski, albo jeśli ta skóra jest sucha i napięta, taka zmęczona, swędząca, czasami jeśli macie taki biały nalot pod palcami, bo też niekoniecznie musi to być łuska, może się y, złe złuszczanie inaczej objawiać. Polecam Cerkożel trzydzieści. To jest żel na bazie glikolu propylenowego. On zawiera trzydzieści procent, no, nie na bazie glikolu, na bazie wody. Widzę, że glikol jest za mocznikiem. Zawiera trzydzieści procent mocznika. Ma bardzo wygodny aplikator, który nam dozuje niewielką ilość i też niedużo go wystarczy, żeby pokryć całą skórę głowy. Ulga jest niesamowita i natychmiastowa. Producent mówi, że można ten żel z włosów wyczesać. Ja moje niestety muszę umyć, ale ja moje muszę umyć nawet jak one zmokną sobie deszczem, bo się robią przyklapnięte, także się tym nie sugerujcie. Są osoby, które faktycznie ten żel sobie wyczesują, że, że nie obciążę włosów, mhm, że, że jest przeznaczony do pielęgnacji suchej skóry głowy z, ob-, z objawami złuszczeń. Ja bym to uzupełniła, że on jest dobry dla każdej skóry głowy, która wymaga intensywnego nawilżenia i która ma problemy ze złuszczaniem, czyli do łojotokowej skóry głowy, takiej właśnie tłustej, łojotokowej też jak najbardziej się nadaje. Tą tubkę mam już kilka miesięcy, będę miała ją jeszcze kilka miesięcy. Ostatnio na szczęście rzadziej muszę go używać, ale to taki ratownik, żeby sobie nie wydrapać skóry głowy do, aż do czaszki, kiedy swędzi, warto go mieć. On go zamówił, ściągnął z hurtowni, warto. I druga taka sprawa, Cerkożel pomaga mi, kiedy mnie swędzą całe obszary skóry lub kiedy ta skóra jest taka ściągnięta, boląca, swędząca. A to jest drugi ratownik. Niestety w brudnej butelce, przepraszam Was bardzo, i nie spodziewałam się, że będę Wam ją pokazywać. Nie mam innej z tym olejkiem w tej chwili. To jest olej laurowy. On pachnie bardzo specyficznie, faktycznie pachnie wawrzynem, przyprawą. Jest, ma intensywny zielony kolor i jest rewelacyjny na różne niespodzianki. Mi one najczęściej się zdarzają na skórze głowy, takie bolące, podskórne gule. Takie, wiecie, takie jak pryszcze na twarzy, tylko większe, bardziej bolące i na skórze głowy. Wieczorem sobie posmaruję takiego delikwenta tym olejkiem i rano on jest albo wysuszony, albo w ogóle zniknął. Fajna sprawa. Niektórzy przypisują mu też działanie antywirusowe, na pewno ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne. Głowy nie lubi, której moje włosy nie lubią. Muszę sobie sama zrobić szampon z nim i myślę, że on naprawdę ma szansę przeciwdziałać przetłuszczaniu się skóry głowy w sposób długotrwały.
Ten akurat kupiłam na stronie Silver Rose. Nie wiem, czy tutaj widzicie logo. Kupiłam zupełnie jako osoba prywatna, nie jako blogerka, także firma nie ma o tym pojęcia. Zajrzyjcie do nich, mają dużo półproduktów, dużo naturalnych kosmetyków w fajnych, przyjaznych cenach, a są wysokiej jakości. Też nie jest to sponsorowane w, jakiś, w jakikolwiek sposób, mówię, zrobiłam zakupy zupełnie niezależnie od bloga, a w międzyczasie powstał pomysł, żeby się z Wami tym podzielić. Dajcie mi znać, co myślicie o filmiku. Mam nadzieję, że uda mi się go zedytować tak, żeby on nie trwał pół godziny, bo nagrałam ponad pół godziny filmu. Gadałam, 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 aż mi aparat przestał nagrywać, bo <laughs> ma ograniczenie czasowe. I tak potem drugi raz jeszcze. Mam nadzieję, że to było z ładnym składem. Przepraszam Was bardzo za wszelkie ewentualne niedociągnięcia. Jeśli jest coś, co mogę poprawić, oczywiście nie kupić lepszą kamerę, bo, bo to na razie nie wchodzi w grę, ale jeśli mogę mówić wolniej, albo pokazywać coś dłużej, albo inaczej ustawić światło, albo zmontować filmik, cokolwiek zrobić, żeby przekaz był lepszy, dajcie znać. Na pewno mi Wasze wskazówki pomogą. Tylko wie, wiecie, nie tak, żeby mi się odechciało robić filmy na zawsze, tak?